Szanowni Państwo, w bardzo wielu naszych rozmowach przewija się wątek możliwości naruszenia konstrukcji budynku przez wiatr. Odpowiadając bardzo krótko, nie ma takiej możliwości. Oczywiście powodów jest bardzo wiele, natomiast pewnie dla Was najbardziej interesujące będzie ciężar po prostu budynku. My mówimy dzisiaj o prefabrykacji ciężkiej na szkielecie drewnianym z drewna KWH. Proszę sobie wyobrazić, że jedna ściana naszego budynku to jest średnia waga między 700 kg a nawet 1,5 tony. Do tego wszystkiego cała konstrukcja jest dociążana dachem, który waży średnio między 9 ton a 14 ton, w zależności oczywiście od modelu, od wielkości domu. Do tego wszystkiego dach jest projektowany od razu, aby przenieść obciążenie instalacji fotowoltaicznej. W związku z tym statyka budynku jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Oczywiście do tego wszystkiego dochodzi kwestia sposobu montażu budynku, kotwienia oraz samych konstrukcji, które są przeliczane na to, aby wytrzymać obciążenia związane z wiatrem, bo proszę sobie wyobrazić, że w Polsce mamy aż 3 strefy wiatrowe i za każdym razem każdy budynek jest jego projekt dostosowywany do odpowiedniej strefy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z wytrzymałością budynku, w ogóle prefabrykacją i budową, to po prostu piszcie do nas, dzwońcie do naszych doradców, porozmawiamy na tematy związane z budową. Do zobaczenia.